A do egzaminów na kartę rowerową w całej Polsce.
Pan Zbigniew Kowal, który zagrał w ósmym odcinku Czterech Pancernych i Psa. Odcinek jak się nazywał?
<laughs> sześćdziesiąt lat temu to było.
Miał pan czternaście lat, tak?
czternaście lat miałem wtedy, tak.
Mhm, pochodził pan ze wsi i stąd umiejętność jazdy konnej, tak?
Znaczy umiejętność to żadna umiejętność, po prostu. Umiejętność to posiada moja córka, a, bo ona się w tym szkoliła akurat. A ja tam po prostu dosiadło się konia i się jechało. No.
I jak to było? Przychodzili do szkoły filmowcy, szukali dzieci?
Nie, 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 nie. To, to, to ja mieszkałem w Bożnowie, to to wiesz, rzut kamieniem stąd. Siedzieliśmy grupką na kamieniu przydrożnym, tam gadu gadu i jechało auto Warszawa i to już, już ta nie coupé, tylko taka już ścięta, taka nowocześniejsza. I pytałem się, kto umie jeździć konno. No wszyscy umieliśmy jeździć. Czy ja wiem, czy... No ale no, no to ty. Przyjdź jutro do hotelu.
Hotelu którego?
Yy, ten garnizonowy przy koszarach.
Mhm. Który teraz stoi i straszy, tak?
I straszy, tak.
Mhm.
No i przyszedłem. Było nas tam kilku do wyboru, wybrali mnie, posadzili na fotel, zaczęli mnie charakteryzować. Trwało to chyba z pięć godzin. Męczące to było. Ubrali mnie w jakieś szmaty takie dziwne. Namalowali tak, że jak wróciłem do domu, to mama mnie nie poznała. <laughs> No i na plan. I kręcili też tam długo to trwało. Tam było wiele powtórek.
A jacy aktorzy byli? Były jakieś gwiazdy tam w tych scenach, w których pan brał udział?
Yy, znaczy w tej scenie, co ja grałem, to no, ten West. Jako jeden z ojciec Janka.
Czyli ojciec Janka, tak? Mhm.
A pozostali to gdzieś na innych ujęciach byli, ale tam w tym hotelu się spotkaliśmy i tam gadulec, no jaki gadulec? Ja gówniarz, a oni dorośli ludzie i to jeszcze artyści, prawda? No i skręcili. Wróciłem do domu, kazali mi przyjść jeszcze, żeby uczestniczyć w tym, tym wysadzaniu tego, tego wału. Ale mama powiedziała, stop, ty masz egzaminy do szkoły średniej i koniec, nie ma żadnych tam filmów. <laughs>
A jakie były pana odczucia, kiedy pan zobaczył siebie w filmie? Nie wycięli, prawda?
Nie, to znaczy odczucia troszeczkę jakby zaskoczenie, bo pierwszy odcinek leci, drugi, trzeci, czwarty, nic tam mnie nie ma, niby grałem, nie?
Może wycięli, tak?
Dopiero w ósmy, to był ósmy, ostatni z pierwszej serii.
Aha, aha.
No i na końcówce akurat u sąsiadów byliśmy i, i leciał ten film i dopiero tam siebie zobaczyłem, ale tak, tak...
A mama nie miała żalu, że, że panu uniemożliwiła kariery aktorskiej?
Nie, nie, to wszystko było traktowane jako zwykła przygoda, no, normalne rzeczy.
<laughs> Nie miał pan też do mamy pretensji?
Nie, broń Boże.
Zwykły przypadek, yy, fajna przygoda, no i, i, i zostało i, i ciągnie się to za mną, bo a propos, w ubiegłym roku byłem na Kujawach, tam takie turystyczne spotkania mamy często, w, w ogóle w różnych miejscach Polski, a tym razem na Kujawach to było.
I to wszystko, tak?
Siedzi przede mną człowiek, niby się znamy, bo tam na tych różnych wycieczkach niby się znamy, ale tak siedzi i gapi się na mnie, gapi się. Czy ty to jesteś ty? No i pokazujemy na fejsie, bo ja tam na fejsie mam takie, takie zdjęcie. No to ja to jestem. O, jak nie będę się wyrażał. <laughs> Chłopaki, to on, to jest właśnie on. <laughs> No i tak gadulec, gadulec. I wciąż o tym samym gadam, gadam od sześćdziesięciu lat. Ja tam nie wiem, fajnie, nie, no wspomnienie fajne i tyle.
Ale to fajne wspomnienia, prawda?
Wcale nie, jakoś nie łączę tego, że błąd, że nie zrobiłem kariery filmowej, aktorskiej, tak bez sensu <laughs> dla mnie. Ja miałem zainteresowania turystyczne i do tej pory w nich jestem i, i to mnie bawi. A to, że mnie ludzie rozpoznają, to fajnie, no przyjemnie jest i tyle.
Marek Łazarz, autor książki Czterej pancerni i pies, przewodnik po serialu i okolicach, dobrze mówię.
Tak, okolicach.
Jest no, wspaniałym znawcą serialu Czterej pancerni i pies, a szczególnie odcinków, które były tworzone w Żaganiu. I gdzie one były tworzone?
No, Żagań zagrał y, praktycznie we wszystkich ośmiu odcinkach, które, które powstały w ramach pierwszej serii. No te najbardziej takie znane miejsca, no to jest oczywiście Żagańska Papiernia, która pojawia się praktycznie cała w, w odcinku y, Psi Pazur, ulica Kościuszki, fabryka y, przy Chrobrego, y, dalej mamy Klub Wojskowy jedenastej Dywizji, Dom Nauczycielki przy Nadbobrzu.
Dom nauczycielki.
I tutaj trzeba wyjaśnić, że sceny, które są, są, które odbywają się wewnątrz, już niestety nie zostały nakręcone w tym domku, tylko zostały nakręcone w wytwórni w hali zdjęciowej.
Aha, czyli tylko dom z zewnątrz był, tak?
Tylko, tylko z zewnątrz, jak załoga podchodzi pod furtkę, pukają do drzwi i to jest, mhm. to jest wszystko, co zostało zrealizowane przy, przy Nadbobrzu. Do tego wszystkiego mamy no, dużą batalistykę w trakcie walk o warszawską Pragę, czyli mamy walki o miasto, które zostały realizowane częściowo we Wrocławiu, ale większa część w Żaganiu, konkretnie na ulicy Długiej, na ulicy Brackiej, na Libelta. Tam jest bardzo szybki montaż i tych ulic pojawia się tak naprawdę bardzo dużo tych miejsc. Co ciekawe, w filmie widać tak naprawdę jeszcze starą poniemiecką zabudowę, która w zasadzie zaraz po, po zakończeniu zdjęć była sukcesywnie roz, roz, już demontowana, rozbierana.
Wtedy Żagań jeszcze był w ruinach, prawda?
Żagań był jeszcze tak, te, te, praktycznie cała ulica Bracka jeszcze była, jeszcze wszystkie te kamienice stały, one zostały i one widać, te wszystkie domy widać w, w filmie.
A jeżeli chodzi o wiadukty na poligonie, gdzie one się znajdowały?
Jeśli chodzi o wiadukt, to jest jeden, jedyny wiadukt, który znajduje się za jednostką, za, za jedenastą dywizją, za trzydziestą czwartą brygadą z tyłu, jadąc, jadąc na Gryżyce, jadąc od Żarskiej, jadąc, jadąc mhm.
Mhm. Czyli, przy, czyli od, od ulicy Żarskiej, tak?
na Gryżyce, tą taką czołówką, czołgówką brukowaną, dojeżdża się do wiaduktu, który znajduje się na linii do Bieniowa.
Mhm. I to było tamta słynna scena, gdzie było, że pies skacze, tak?
Nie, ta scena została zrealizowana w Gorzupi. Pies skacze. Janek pokazuje takie popisy cyrkowe Szarika, żeby odwrócić uwagę dziewczyny regulującej ruchem.
A Grigori mówi, wjeżdża i mówi, i kto to mówił, że, że pies skacze?
A Grigori wjeżdża szybko. My stoimy, a pies skacze. Rzeka płynie, a pies skacze.
My stoimy, pies tak, tak, tak.
Tak, tak, to mówił Grigori. Ta scena została zrealizowana przed mostem i na moście w Gorzupi. Natomiast scena z wiaduktem naszym żagańskim to jest nocny przemarsz kolumny czołgów, który w pewnym momencie zostaje zablokowany przez czołg stojący na środku drogi.
Mhm.
Nie wiadomo, co to jest, kto i dlaczego kolumna stoi, nie wiadomo, co się dzieje. Szarik wybiega z czołgu za potrzebą i dopiero wtedy okazuje się, że tym blokującym drogę czołgiem jest po prostu tygrys niemiecki, który stoi na drodze i dopiero wtedy kolumna czołgów go wymija. I ta cała dosyć długa scena została zrealizowana właśnie przy tym wiadukcie na linii kolejowej do Bieniowa. Imprezach jest to autentyczny czołg. Modelarstwo. Modelarze mieli pole do popisu.